Cześć kochani, będzie dzisiaj długo i ten filmik jest pewnego rodzaju przekazem dotyczącym tego, co dzieje się na rynku w treningu tancerza. Train Like Dancers, czyli przygotowanie motoryczne tancerzy, mój program powstał już kilka lat temu. Kiedy zaczynałam, możecie mi wierzyć lub nie, taka nazwa i taki rodzaj pracy, czyli przygotowanie motoryczne tancerzy, nie było. Po prostu nie było tego na rynku. Oczywiście ludzie zajmowali się różnego rodzaju treningiem, natomiast przygotowanie motoryczne tancerzy, taka nazwa nie funkcjonowała. Powstało to kilka lat temu, natomiast teraz się rozwija coraz bardziej. I teraz co ja o tym myślę? Myślę, że jest to super. Bardzo się z tego cieszę. I cieszę się, że coraz więcej osób chce pracować z tancerzami, chce im pomagać i chce wspomóc im w ich tak naprawdę bardzo ciężkiej pracy. Sama tańczyłam i właśnie Train Like Dancers powstał z tego powodu, ponieważ sama tańczyłam i wiem, czego mi brakowało, kiedy byłam tancerką, jakiego rodzaju pracy. I to wszystko jest właśnie w Train Like Dancers. I z taką myślą powstawał Train Like Dancers. Dzisiaj jest tego coraz więcej. Dzisiaj coraz więcej osób zajmuje się przygotowaniem motorycznym. Jest to super plusem, dlatego że taniec jest swego rodzaju sportem, którym musicie przygotować ciało do wysiłku, który jest czasami ekstremalny dla waszego ciała. Dlatego fajnie, gdyby ciało było na początku przygotowane, żeby potem wykonać jakieś ekstremalne rzeczy taneczne. Po to jest właśnie Train Like Dancers, po to jest właśnie przygotowanie motoryczne. Oczywiście też po to, żeby zapobiegać kontuzjom, bo jeżeli macie super przygotowane ciało, to na pewno tych kontuzji będzie coraz mniej. I tu jest odpowiedź, czemu tak naprawdę jestem szczęśliwa, że to jest coraz bardziej popularne. Nie tylko popularne dzięki mnie, ale też popularne, bo coraz więcej osób chce to robić i to jest super plusem, ja się z tego bardzo cieszę. Po pierwsze, nie jestem w stanie poprowadzić treningu dla wszystkich osób. Po drugie, nie jestem w stanie dotrzeć do całej Polski, dlatego też szkolę osoby i nauczycieli, i trenerów, którzy chcą pracować z tancerzami i wiedzieć coraz więcej i wiedzieć, jak z tymi tancerzami pracować. Dlatego powstały szkolenia Train Like Dancers.
Żeby inni mogli przekazywać chociaż w najmniejszym stopniu, nie wiem, kilka ćwiczeń robić na swoich zajęciach, żeby to się coraz bardziej popularyzowało. I tak cieszę się, że jest to coraz bardziej popularne. Nie, nie rozumiem, czemu ludzie między sobą rywalizują. Nie rywalizuję z nikim, dlatego że uważam, że mogę rywalizować tylko ze sobą, ponieważ sama zawsze chcę być lepsza. Nie patrzę na to, co robią inni, ponieważ chcę być ja jak najlepszym trenerem i nauczycielem, dlatego ciągle się szkolę. I teraz super, że tego jest coraz więcej na rynku. Jedyny nie super, czyli jedynie jestem wtedy na nie, kiedy ktoś nie robi dla Was dobrego treningu, kiedy trening nie jest dobry, kiedy jest niebezpieczny. Niebezpieczeństwo jest wtedy, kiedy ktoś nie zna się na pracy z ciałem, nie zna się na pracy tancerza i nie wie, jakich narzędzi używać pod Wasz rodzaj stylu i techniki tańca. Wtedy to robi się niebezpieczne i z tego mogą się zrodzić kontuzje, ale nie w tym momencie, tylko nawet za 10 lat. Wtedy to się robi mniej bezpieczne, wtedy nie będę z tego się cieszyła. Natomiast jeżeli Wasz trener dobiera właściwe narzędzia i robi Wam trening, po którym czujecie się lepiej, po którym Wasze ciało pracuje lepiej, Wasze ciało się zmienia na plus, to na pewno jestem 100% na tak. I super, cieszę się, że coraz więcej ludzi chce robić takie rzeczy. W sumie o to mi chodzi, tak? Żeby coraz więcej osób współpracowało z tancerzami, trenerów, nauczycieli, Was samych tancerzy, żeby coraz więcej osób się w tej dziedzinie edukowało. Więc tak, jestem na plus, że są inni ludzie, którzy robią takie rzeczy. Druga bardzo ważna rzecz, nie rozumiem, jeżeli ktoś mówi, że musicie chodzić tylko do nich na treningi. Jestem totalnie zaskoczona takim podejściem. Nie jestem za. Jeżeli ktoś na przykład, to tak jak w świecie tańca, ktoś Wam zakazuje chodzić do kogoś innego na lekcję. Jeżeli ja nie jestem w stanie zrobić czegoś na swoim treningu, a wiem, że ktoś może to zrobić z daną osobą, to wysyłam właśnie tam swoich tancerzy. Jest to ważne. Jeżeli nie zdążę i mówię, że nie mogę zrobić z Wami stretchingu, znaczy ja też nie lubię słowa stretching, ale pomijając to, nie zrobię z Wami tyle gibkości, to dokładamy sobie ten rodzaj pracy, dokładamy ten rodzaj treningu do tego, co ja robię, ale ja mówię, ja mam jedną godzinę i mogę zrobić z Tobą to, to i to. I bardzo często te osoby współpracują z innymi trenerami i tak, jest to również na plus. Nie rozumiem zakazywania chodzenia do kogoś innego na trening. Trzecią ważną rzeczą To jest współpraca z fizjoterapeutą. Tak, jestem totalnie na tak, popularyzuję to, zawsze o tym mówię na swoich szkoleniach. Praca z fizjoterapeutą jest mega, mega ważna. Tak jak praca z psychologiem i dietetykiem. Taniec jest sportem, dlatego musicie się rozwijać na wielu płaszczyznach. Dlatego też uważam, że praca na przykład z fizjoterapeutą jest bardzo istotna i dlatego powinniście chodzić do fizjoterapeuty, jeżeli wasze ciało tego potrzebuje. U mnie moi tancerze, niektórzy zrezygnowali z tak intensywnych zajęć u fizjoterapeuty, dlatego że nie potrzebują już takiej intensywności, ponieważ na przykład ból zniknął albo się pomniejszył i czują się dużo lepiej, dlatego ta intensywność została zmniejszona. Są natomiast tancerze u mnie, którzy muszą i chodzą regularnie i tak jakby praca moja i praca fizjoterapeuty to jest jedna wielka współpraca. I taki rodzaj osób często po kontuzjach jest jakby jak najbardziej w porządku. Dlatego tak, jestem totalnie na tak, na współpracę z różnymi fizjoterapeutami i to jest tak samo ważne. To jest taki przekaz ode mnie na dzisiaj, bo robi się bardzo dużo jakiegoś hejtu i dla mnie totalnie niezrozumiałych sytuacji. Jestem totalnie wspierającą osobą. Jeżeli ktoś chce zajmować się tancerzami i polepszać jakby jego drogę i ciało tancerza, jestem totalnie na plus. Pamiętajcie tylko, edukacja. Nie można zrobić jednego szkolenia i chcieć już od razu robić i zajmować się przygotowaniem motorycznym. Trzeba cały czas pogłębiać swoją wiedzę, dlatego że temat jest tak obszerny. Ja wychodzę z założenia, że im więcej wiem, tym więcej wiem, że nie wiem. I tak naprawdę cały czas trzeba się edukować. Im więcej, im bardziej zagłębiacie się w jakiś temat, tym zdajecie sobie sprawę, ile jeszcze jest tam opcji, różnych możliwości tak naprawdę rozwoju. Dlatego jeżeli macie ochotę, jeżeli coś takiego Wam się podoba, to jak najbardziej edukujcie się. Nie tylko zapraszam Was do siebie, ale naprawdę róbcie przeróżne szkolenia, które też Wam w sumie polecam. Więc edukacja jest super ważna w tym, jakim jesteście trenerami później. Dlatego, moi kochani, nie jestem jedyna, nie będę jedyna. I super, że inni chcą zajmować się treningiem przygotowania motorycznego. Mój program nazywa się Train Like Dancers. Staram się być jak najlepszym trenerem, pogłębiać swoją wiedzę i przede wszystkim cały czas słuchać swoich podopiecznych, czego oni potrzebują. I to jest w sumie dla mnie najbardziej istotne. Tyle ode mnie. Buziaki!